13 maja 2019. Jestem w Poznaniu, a to hotel Merkury, który mi zapamiętałem na całe życie w pamięci, bo tutaj mój braciszek w 1963 roku, jak zdałem egzaminy na Politechnikę Poznańską, to braciszek mnie tu lekko upił i przekonał, żebym został marynarzem. Mimo że zdałem na Wydział Elektryczny Politechniki, to tu w hotelu Merkury wytłumaczył mi, że morze jest piękniejsze, że piękniejsze są świata strony, że mogę być kimś, kto zobaczy cały świat. Wsadził mnie następnie do pociągu, prawda, i kazał mi jechać i do Szczecina i oddać moje papiery w Szczecinie. No, bo w Szczecinie już egzamin miałem zdany, a tu przyjechałem na Politechnikę Poznańską już pewny, że w Szczecinie zostałem przyjęty na Państwową Szkołę Morską w Szczecinie. No i nie zostałem elektrykiem, tylko kapitanem. No ale, mówią, a może jakbym był elektrykiem, to byłbym prezydentem. No ale jeden, drugi, może jednak lepiej, że zostałem kapitanem. A teraz idę do Sheratona, bo tutaj wspomnienia piękne. A tu oczywiście Uniwersytet, Prawo Administracji, tam gdzie Grażynka kończyła właśnie studia. No a ja tu bliziutko, a zrezygnowałem ze studiów w Poznaniu. Ale za to zwiedziłem cały świat i właściwie kochałem tą moją pracę, pracę marynarza. Ahoj, marynarze!